Mądrość Ojca Pio.
2 lutego. Bóg, który zlał na nas tak wiele dobrodziejstw, zadowala się tak mało znaczącym darem, jakim jest dar naszej woli. Złóżmy Mu go wraz z samym boskim Mistrzem w tej pokornej modlitwie.
Witajcie, witam serdecznie. Mamy dzisiaj święto Ofiarowania Pańskiego. Potocznie jest ono nazywane Matki Bożej Gromnicznej. Zwyczajowo zabiera się bowiem świece do kościoła, czyli gromnice, gdzie zostają poświęcone. Dzień ten nie jest ustawowo wolny od pracy, a samo święto nie należy również do tak zwanych świąt nakazanych, a zatem nie ma obowiązku uczestnictwa we mszy świętej. Wiem, wiem, jak to zabrzmiało. Dopiero co niedawno tłumaczyłem, co mam na myśli odnośnie tego określenia, że coś jest obowiązkiem i jakie to niesie skojarzenia. W efekcie tego nawet te obowiązki nie zostają wypełnione. A co dopiero jeśli coś obowiązkiem nie jest? Czyli wolne, nie trzeba iść do kościoła. Uff, całe szczęście. Mam nadzieję, że nikt nie myśli w ten sposób. Tak się naśmiewam trochę, ale takie właśnie skojarzenia może budzić to określenie, że coś jest nakazane, a coś dozwolone czy zabronione. Pewnie, że samo określenie jest prawidłowe i pojawia się w kodeksie prawa kanonicznego i jest to kanon 1246. Sam ten kodeks to jest taki prawny odpowiednik naszych świeckich ustaw. Jest tam zawarte prawo kościelne, które reguluje różne sytuacje. Tylko zamiast paragrafów są tam kanony. I ten przywołany 1246 brzmi tak. Tak, dla próbki zacytuję. Niedziela, w czasie której jest czczona tajemnica paschalna, na podstawie tradycji apostolskiej winna być obchodzona w całym Kościele jako najdawniejszy dzień świąteczny nakazany. Ponadto należy obchodzić dni narodzenia Pana naszego Jezusa Chrystusa, objawienia Pańskiego, wniebowstąpienia oraz Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, Świętej Bożej Rodzicielki Maryi, jej niepokalanego poczęcia i wniebowzięcia, świętego Józefa, świętych apostołów Piotra i Pawła, wreszcie wszystkich świętych.
No i przy okazji macie całą listę tych najważniejszych uroczystości, w które nie powinno zabraknąć uczestnictwa w kościele. Nie licząc oczywiście niedzieli, ale większość z tych wymienionych świąt, no chyba tylko poza Wielkanocą, która zawsze obchodzona jest w niedzielę, większość z tych świąt przypada w różne dni tygodnia. Jak choćby ostatnio było Objawienie Pańskie, czyli znowu potocznie zwane Trzech Króli. A wracając jeszcze na chwilkę do tematu tego nakazywania, to chciałbym zachęcić do takiej postawy, że obecność na mszy jest dla człowieka wielką łaską, wielką szansą. Okazja do kontaktu z miłością. I to miłością pisaną wielką literą, czyli z Bogiem. No bo Bóg przecież jest miłością. I nie idzie się przecież do kościoła jak na jakąś katorgę, tylko celebrować najświętszą ofiarę Pana Jezusa. Każda msza to przecież pamiątka Jego ofiarowania się za ludzi. Podczas każdej mszy słyszymy słowa: bierzcie i jedzcie. Pamiętacie niedawną bajkę o strachu na wróble? Sam zginął, ale uratował przyjaciela. Tylko ja tam inny tytuł nadałem, to było chyba nazwane Ofiara. Gdyby ktoś nie wiedział, o czym mówię i chciał sobie to odnaleźć, to podaję. A zatem nie patrzmy w ten sposób, że jak nie trzeba, to nie idę. Wybaczcie porównanie, ale to jest takie podejście krowy na pastwisku. Niektórzy mają lub mieli coś wspólnego ze wsią, więc pewnie zrozumiecie, co mam na myśli, albo może wytłumaczę lepiej dokładniej, bo przecież jednak nie każdy musi znać wieś i panujące tam zwyczaje, zwłaszcza dotyczące krów. Chodzi o to, że często właściciele krów, chcąc, by zwierzęta nie opuszczały pastwiska, no by nie czyniły szkód, czy tam się gdzieś nie błąkały po okolicy, gdzie popadnie, odgradzają pastwisko tak zwanym pastuchem, czyli drutem, który podłączony jest pod prąd. Jest on nieszkodliwy dla życia. <laughs> Sam się kiedyś o tym przekonałem. Ale też przekonałem się o tym, jak bardzo jest to nieprzyjemne doświadczenie, takie dotknięcie tego drucika. Krowy może i nie są jakimiś tam geniuszami, ale akurat o tym wiedzą równie dobrze jak ja. Ale jak to zazwyczaj bywa, najlepsza trawa rośnie poza pastwiskiem. Co więc robi ta krowa? Wychyla się pod tym drutem jak tylko się da najdalej, byle tylko nie doznać tego nieprzyjemnego impulsu.
I to dokładnie miałem na myśli, mówiąc, że przypominamy te krowy. Byle się wychylić jak najbardziej poza pastwisko, a nie zostać porażonym grzechem chociażby. <laughs> To młodzi też tak nieraz kombinują. A jak ją pocałuję, to czy to już jest grzech? A jak dotknę? <laughs> A jak się pobawię zapałkami na składzie dynamitu? To wybuchnie czy nie? Dobra, nie ma się co naśmiewać z młodych. Sami wiecie, że nie mają łatwo. A gdyby tak spojrzeć inaczej na to, gdyby nie szukać za tym ogrodzeniem, przecież do dyspozycji jest cała piękna łąka. Gdyby się nią zachwycić. Nasza wiara również jest zachwycająca, tylko potrzebna nam jest przemiana myślenia. Bóg zlał na nas tak wiele dobrodziejstw. To z dzisiejszego cytatu. Ojciec Pio jest niesamowity, to znaczy zawsze o tym wiedziałem, ale coraz bardziej przekonuję się o tym, im bardziej rozmyślam nad jego przekazem. I dalej pisze ojciec Pio, że Bóg zadowala się od człowieka tak mało znaczącym darem, jakim jest dar naszej woli. Tak mało znaczącym darem. A tak naprawdę okazuje się, że nas ludzi nawet na ten mało znaczący dar tak często nie stać. Ale ojciec Pio zachęca, złóżmy mu go wraz z samym boskim mistrzem w tej pokornej modlitwie. Nie wydaje się wam, że to tak dobrze odpowiada temu, o czym mówiliśmy na początku? I też z ofiarowaniem pańskim, które dzisiaj świętujemy? Spójrzcie, przecież msza święta to ofiara składana Bogu przez Jezusa. Jezus się ofiaruje Bogu, a dołączenie do tej ofiary daje nam jakiekolwiek szanse. Nasza, nawet najlepsza wola, cóż znaczy wobec Boga? Z naszymi ludzkimi niedoskonałościami, słabościami, grzesznością. Pewnie, że Pan Bóg jako kochający Ojciec jest wyrozumiały i docenia każdy szczery wysiłek, nawet ten ułomny, ale złożenie swojej niedoskonałej ofiary z doskonałą ofiarą Jezusa to już nabiera zupełnie innego poziomu. Warto jeszcze dzisiaj spojrzeć na charakterystykę dzisiejszego święta. Jezus jest ofiarowany w świątyni, a my możemy i powinniśmy ofiarować się Panu Bogu razem z Nim. I wprawdzie ofiarowanie się może się kojarzyć z pewną utratą autonomii czy wolności. Ale jeśli chodzi o Pana Boga, to nasze obawy nie mają żadnego uzasadnienia. Czy bycie Bożą własnością zabiera nam naszą wolność?
Ona ostatecznie przecież do wolności prowadzi. I czy ostatecznie i tak wszystko, co istnieje na tym świecie, do Niego nie należy? Kto traci z Bogiem, ten tak naprawdę zyskuje, gdyż życie wieczne odziedziczy. Dlatego nie krążmy jak te krowy po samych obrzeżach, byle nas tylko grzech nie poraził. Ale w łączności z Jezusem złóżmy Bogu ofiarę z naszej dobrej woli. A jak będzie ta nasza wola, to i na miłość, i wdzięczność, i inne ważne cechy także znajdzie się miejsce. Nie uciekajmy od Boga, lecz do Niego idźmy. Powoli, bo powoli, byle do przodu. Słabymi ludźmi jesteśmy, ale niech nie zabraknie chociaż tego marnego daru z naszej woli, jak to nazywa ojciec Pio. A obecność w Kościele w to święto, chociaż nie jest nakazana, może być dla nas ku temu okazją. No i jeszcze można dzisiaj pośpiewać kolędy, ostatni raz w tym sezonie. A coś wam jeszcze powiem na koniec. Miałem ochotę zrobić wam dzisiaj niespodziankę i wieczorem powrócić do naszego zwyczaju live'owego, to znaczy chociaż raz. Ale ponieważ mam w dzień sporo zajęć, a do tego dnia już bardzo niewiele czasu zostało, bo już jest jak zwykle prawie rano, no to czuję już, że nie dam rady. Gdyby jednak jakimś cudem się to udało, to na wszelki wypadek zachowajcie czujność. To tyle na dzisiaj. Serdecznie Was pozdrawiam i szczęść Boże. Hej, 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 hej.